Witam Was bardzo serdecznie. Dziś filmik troszeczkę nietypowy, bo zamiast G-Shocka będą dwa Baby-G, ale Baby-G nie tuzinkowe, ponieważ oba zegarki to są limitowane edycje, oba są powiązane z serią Pokémonów, o której ja sam osobiście wiem w zasadzie nic, ponieważ już nie jestem z tego pokolenia. I co ciekawe, zegarki wcale nie są nowe. Mamy do czynienia z dwoma modelami. Aż mi się, zobaczcie, nie mieszczą w kadrze, więc ja tak postaram się Wam pokazać ze wszystkich stron. Pierwszy to będzie BGD-560 PKC-1DR. Tak prezentuje się pudełko. I to jest pudełko takie dość mocno sztywne, kartonowe. Natomiast z kolei model BA110 PKC-1 4AJR jest to zupełnie inaczej wykonane pudełko, z takiego delikatnej tektury, zupełnie inne wzory. I mam wrażenie, że o ile tutaj ten zwierzak, jeżeli tak go można nazwać, bardziej odzwierciedla, nie wiem, chyba serial rysunkowy, tak sądzę, tak bardziej tutaj w tym zegarku jest nawiązanie do gry, sądząc po takich pikselowych tutaj tych grafikach i będzie jeszcze parę fajnych akcentów na zegarku, chociażby w tym takim pikselowym tutaj Pikachu na froncie. Ten zegarek to jest limitowana edycja z końca roku 2021, czyli dokładnie mówimy o BA110 PKC-1A, natomiast ten jest to limitowana edycja BGD 560 PKC-1 z roku 2019. Także to wcale nie są żadne nowości. Ja powiem szczerze, tutaj bardzo dziękuję za udostępnienie zegarków Danielowi. Kolega jest na grupach facebookowych różnych tutaj fanowskich, zrzeszających właśnie fanów Casio G-Shock. I jeżeli potrzebujecie właśnie jakiś limitowany zegarek, który już ciężko jest dostać, a jest na przykład oferowany tylko w Japonii, a nie chcecie się sami bawić w ściąganie tego zegarka, to polecam kontakt z Danielem. Myślę, że bardzo z chęcią Wam pomoże. I tak, najpierw dobieramy się może do tego starszego, czyli do wersji BGD 560 PKC. Jak widzicie, zegarek przychodzi w takim oto pokeballu, jeśli tak, czy pokeballu, jak go zwał, tak zwał. I jest to metalowa puszka. Tak, jest to zdecydowanie metalowa puszka. W środku już dalej w tekturce nic nie ma. Mamy taką dużą folię, w której ta puszka była. No i jest tutaj uniwersalna instrukcja, ponieważ ten zegarek nie jest limitowaną japońską edycją, tylko końcówka jest DR, co oznacza, że jest to zegarek z rynków bardziej takich Ameryka Południowa, Azja i tak dalej. Ale chyba raczej Azja. I na razie go sobie odłożymy. Chociaż nie. Nie, odłożymy go sobie i rozpakujemy drugi. I teraz, potem zjedziemy sobie już statywem na dół i będzie wygodnie nam pokazywać. Tutaj mamy z kolei zupełnie inny styl pudełka, kremowe, takie bardzo delikatne w odbiorze, bym powiedział. I tutaj bardziej chyba postawiono na właśnie taką wersję bardziej kreskówkową tego zwierzaka.
Przypomnę, wersję z 2021 roku. Tu już jak widzicie mamy tą instrukcję japońską w taką charakterystyczną, zwiniętą na pół folicę. Zawsze Japończycy właśnie w tej formie instrukcję dostarczają. Tutaj mamy jeszcze, zobaczcie, taką grafikę. Od razu mówię, że mi te grafiki nic nie mówią, także no wybaczcie, ale wiele, wiele Wam o nich nie opowiadam. I tutaj z kolei jest tak fajnie zabezpieczony ta puszeczka. To też jest Pokeball. I tutaj jest takim dodatkowym tekturowym opakowaniu. Już go wyciągam, bo tam jest ciemno w środku i już Wam je pokazuję. Także to sobie odłożymy tu, to sobie odłożymy tu. I tak samo wyciągamy Pokebola z folii. Tu akurat on ma na górze taki dodatkową gąbeczkę. Nie wiem akurat, czy ona była tutaj w tym miejscu, czy była raczej w puszce. Zaraz zobaczymy. I tutaj puszka też jest metalowa, ale wygląda inaczej. Zobaczcie, to nie jest ta sama puszka. Przyjrzyjmy się. Tutaj w tej nowszej wersji mamy nadruk, podczas gdy w tej starszej mamy taką wstawkę z tworzywa. Uważam, że to wygląda tak bardziej, powiedziałbym, prestiżowo. No tutaj mamy jakiś krótki opis, powiedzmy właśnie 2021. Nie, zaraz. Słuchajcie, to puszki, nie wiem, czy te puszki nie są... Zaraz zobaczymy, czy nie są zamienione. Momencik. To jest 19. To jest 21. Słuchajcie, to te puszki chyba mam zamienione, bo jedną mam z 19, drugą z 21. Aż zobaczę, słuchajcie, jak wygląda. Nie, nie są zamienione. Ta puszka powinna być od tego. Wszystko się zgadza. Także nie wiem, dlaczego lata się, że tak powiem, tutaj nie zgadzają na tych puszkach, ale to już mniejsza o to. W każdym razie tutaj mamy BA110. Te puszki od razu mówię, że są dość delikatne, także jeżeli chcecie mieć taką puszeczkę w kolekcji, no to warto, że tak powiem, dość delikatnie się z nimi obchodzić, bo można niestety porobić w nich zagniecenia. Tutaj otwieramy tą drugą, taką typowo już metalową i tutaj będziemy mieli BGD, czyli zegarek. Tak, to mi się wydaje, że ta, słuchajcie, ta gąbeczka powinna być tu w środku, bo tutaj też była, o, tutaj jakby na szczycie puszki, także potem tą kwadratową gąbkę. Aha, nie, przepraszam, tutaj jest taka gąbka, także dobrze, że ona była na górze. To wszystko by się zgadzało. Ok, także przechodzimy sobie, otworzyliśmy oba zegarki. No i teraz już możemy przejść do obejrzenia każdego z nich. Tutaj jest taka bardzo, bardzo fajna, twarda, konkretna gąbka. Ciężko się wyciąga zegarek, bo ta gąbka teraz bardzo haczy o tą drugą gąbkę, więc postaram się tutaj nic nie, że tak powiem, żadnych śladów nie narobić. Ok, mamy to. I zaraz sobie obejrzymy już same zegarki. Ja je tylko powywlekam z folii na szybko. Może sobie od razu te metki odepniemy od nich, żeby też nam nie przeszkadzały. To położymy go sobie na folii, żeby nie narobić śladów.
I zaraz sobie wszystko już z bliska dokładnie obejrzymy. No, ja lubię takie limitowane edycje. Fajnie się to, słuchajcie, rozpakowuje. Szkoda potem, że taki drogi, drogi zegarek, żeby tak, że tak powiem, nosić na co dzień, ale to zdaję sobie sprawę, że każdy ma inne podejście i szanuję. Ja akurat chyba żadnych, nie wiem, czy mam jakieś limitki u siebie w kolekcji, już nawet nie pamiętam, ale raczej mam te wersje podstawowe, głównie w wersji czarnej. W swojej kolekcji dość sporej ilości zegarków, natomiast te limitki bardzo lubię rozpakowywać, bo każde, słuchajcie, pudełko jest inne, no i naprawdę wygląda to fajnie, fajnie, fajnie się to wszystko otwiera, fajnie się rozpakowuje. Już Wam wszystko pokazuję. Tylko się pozbędziemy wszystkich metek, zrobimy troszeczkę porządku na stole i już się bierzemy za prezentację. Dobra, tak. Metki na bok. Kulka tu. Dobrze. O, pardon, stójże. Tak, tak i tak. Dobra, mamy porządek i możemy już sobie zjeżdżać statywem na dół i już Wam pokazuję oba zegarki, już spieszę z prezentacją. Ok, to może zaczniemy sobie od BA-110 PKC. No i przyjrzyjmy mu się. Przede wszystkim ładny, taki delikatny, dziewczęcy powiedzmy, że no, damski raczej bym go nie określił, raczej dla dzieci zegarek. Jest naprawdę malutki, więc no, weźmy sobie na szybko na przykład porównanie z prezentowanym niedawno GAV01, to po prostu GAV01 przy tym to potwór, to wygląda jak jakaś mina morska. Natomiast ten jest naprawdę drobny, filigranowy. Nie mam akurat żadnego GA110, czy nawet GA100, żeby Wam porównać, ale to jest naprawdę tak drobniutki, malutki zegarek, że no, robi robotę. I przyjrzymy się szczegółom może. Weźmy sobie zbliżenie i tak. Przede wszystkim ta wersja to jest na 25-lecie, właśnie, żebym się nie pomylił, słuchajcie, bo jeden jest na 25-lecie marki, a drugi jest na 25-lecie Baby G. Czyli to, zaraz powiem, który jest który, momencik. Tak, czyli to jest ten dokładnie jest na 25-lecie marki Pokémon po prostu, czyli ogólnie tej całej franczyzy Pokémonów. Natomiast ten z 2019 roku jest na 25-lecie marki Baby G, także o 2 lata się te franczyzy różnią. I przyjrzyjmy mu się, co jest charakterystyczne. Tutaj mamy napis Pikachu i właśnie numer 025 jako to 25-lecie. I zwróćcie też uwagę na czcionkę napisów tutaj Split Reset, World Time oraz Start Stop. To jest właśnie taka czcionka, jaka jest używana właśnie tak przez Japończyków tutaj w tej franczyzie z Pokemonami. Także myślę, że to jest takie fajne nawiązanie. Wskazówki w kolorze złotym z czarnymi zakończeniami. Możemy przy okazji sobie obejrzeć lumę, ja ją na szybko, że tak powiem, wyświecę. I już zaraz Wam pokazuję. O.
Słabo to będzie widać niestety, ale troszeczkę te wskazówki świecą, przepraszam. Spróbuję jakoś inaczej osłonić ten zegarek. O, teraz to widać lepiej, prawda? Jest bardzo nieostro, ale o, to coś tam zawsze widać. Widać, że są dwie kropeczki tutaj, nawet trzy kropeczki świecące na wskazówce i czubek wskazówki minutowej. Także Luma jak najbardziej spełnia swoją funkcję, jest i odczytać się z tego godzinę da. Jeżeli znacie model GA110, to wiecie, że tutaj po lewej stronie jest wskazówka średniej prędkości w stoperze. Tutaj tej wskazówki nie zastosowano, w jej miejsce jest taki pięciosegmentowy element, który wraz z upływającymi sekundami lub też setnymi sekund w stoperze po prostu wygasza poszczególne segmenty i je zapala sukcesywnie co 5 sekund, czyli taki de facto ozdobny element, można powiedzieć, bez jakiejś specjalnej istotnej funkcjonalności. Na górze też troszeczkę data jest inaczej rozwiązana, ponieważ mamy datę w formie dnia, tygodnia, dnia miesiąca i dnia tygodnia, a na dole mamy po prostu czas. Co też ciekawe jest, zobaczcie, że datę możemy mieć w dwóch formatach. Tutaj mamy pełną nazwę dnia tygodnia oraz mamy datę w formacie miesiąc, dzień. Natomiast po naciśnięciu krótkim w trybie timekeepingu przycisku Search mamy właśnie tą datę przeniesioną na górę. Czyli mamy dzień tygodnia i dzień miesiąca i po lewej dzień tygodnia, na dole mamy godzinę i sekundy. Bardzo fajne rozwiązanie, rzadko się coś takiego spotyka, żeby datę mieć w dwóch różnych miejscach. Czyli teraz tu mamy siódmy i tu mamy dzień tygodnia, a teraz zobaczcie, tutaj mamy skrót, a tutaj mamy siódmy dzień miesiąca. Fajna rzecz. Pierwszy raz się chyba z tym spotykam, żeby tak była wyświetlona data, że można było ją na dwóch różnych wyświetlaczach wyświetlić niezależnie od siebie. Kolor taki, powiedziałbym, beżowy. Przyjrzyjmy się może jeszcze samej budowie zegarka. Przyciski też taki jasny, bardzo blady róż. To chyba nie jest kolor biały. Tak, to jest blady róż, bo inaczej to wygląda w kamerze, inaczej na żywo. Tutaj ten róż jest już żywszy. To jest taki kolor, ten jest jeszcze jaśniejszy od na przykład tego bladego różu, który tu jest tłem dla tego pierścienia z opisem funkcji. Zobaczmy sobie, jak wygląda pasek. I tutaj pasek z kolei pokazuje właśnie tą postać tego zwierzaczka Pikachu w takich formach jakby graficznych, wychodzących poza, można powiedzieć, obwód tego paska. Jest, widzicie, tutaj to jest to uszko, tu jest uszko, tu jest uszko tego zwierzaczka, tu jest cały zwierzaczek. Także, że tak powiem, tak w różnych kolorach on jest tutaj przedstawiony. Jest zarówno na jednej, jak i na drugiej sekcji paska, a tutaj jest właśnie ten jego ogonek. Także tak to się prezentuje. Klamerka taka typowa dla Baby G. I mamy pasek po wewnętrznej stronie, wygląda zupełnie naturalnie, normalnie, natomiast tu mamy właśnie jeszcze tego Pikachu na dekielku. Tu mamy jeszcze oznaczenie właśnie, że to jest 2021 Pokémon.
A tutaj zobaczmy, czy jest też oznaczenie właściwe roku. Nie widzę roku, ale być może jest to pod tą naklejką, ale to za chwilkę sobie do tego dojdziemy. Zaraz będziemy pokazywać BGD 560. Także tak, ten zegarek się, słuchajcie, prezentuje. Jest naprawdę malutki, filigranowy, na małe, małe dziecięce łapki jak najbardziej będzie pasował, a myślę, że kobiety też, jeżeli lubią ten styl akurat, jak najbardziej mogą go nosić. Także tyle, jeżeli chodzi o tego BGD 110, BG 110, przepraszam. A teraz przejdźmy sobie do omówienia BGD 560, czyli drugiego z serii, w zasadzie pierwszego z serii tych Pikachu limitowanych właśnie z 2019 roku. I tak on się prezentuje. I tutaj mam wrażenie, że tutaj odniesienie do serii Pokémonów bardziej jest do gier. Ponieważ zobaczcie, tu mamy na pasku taką grafikę bardziej typowo z gier, w zasadzie z Game Boya można powiedzieć. Tutaj ta grafika jest powtórzona. Tu są te pokebole, te kulki. Tutaj oznaczenie 0,25. Dla mnie to mi bardziej kojarzy się to oznaczenie dokładnie z Mario na przykład, bo ja swojego czasu w dzieciństwie dużo grałem w Mario, gdzie właśnie był dokładnie taki format wyświetlania czasu upływającego w grze. Przyjrzyjmy się jeszcze dekielkowi. Dekielek jest zasłonięty przez taką naklejkę. Nie wiem, co ona oznacza, ale nie będę jej zrywał, bo zegarek nie należy do mnie, więc nie będziemy tutaj jej w żaden sposób usuwać. Mamy oznaczenie BGD 560 PKC, czyli ten limitowany. Jak widzicie, sam zegarek produkowany jest w Chinach. I tutaj mamy taką graficzną formę przedstawienia tego Pikachu. To jest chyba Pikachu z tyłu, z tego co wiem, z tego co się doczytałem. I tutaj na dole mamy jeszcze copyright Pokémon. Znaczy tak się domyślam, że to jest Pokémon, chociaż może będzie zdjęcie dekla, momencik. O tak, mam zdjęcie dekla, dobra, momencik, zaraz wam powiem. Tak, to jest dokładnie tak, Pokémon to jest napisane, bo mam zdjęcie dekielka, co prawda trochę nieostre, ale dokładnie bez tej naklejki. Także sam zegarek fajny, również klamerka dokładnie taka sama jak w tym. Zobaczmy, porównajmy sobie klamerki. Nie, przepraszam, nie jest taka sama, zobaczcie, troszeczkę inaczej, minimalnie bardzo się różni kształtem. Jak widzicie, w ogóle klamerki w Baby-G, one nie są takie przetłaczane tutaj, podobnie jak na przykład w Rangemanie, gdzie jest to takie klasyczne, że ta klamerka jest w ten sposób płaska i jest taka przetłoczona tutaj i obrócona niejako o 90 stopni. To czegoś takiego nie ma w Baby-G. W Baby-G jest po prostu taki dość prosta ta konstrukcja, ale sama jakby zasada jest ta sama, czyli w środku jest teleskop, który wchodzi w otwory tej klamerki i trzyma to wszystko w pasku. Sam zegarek ten również jest wykonany w Chinach. Ten też jest chiński. No i tak to się prezentuje. Przyjrzymy się mu jeszcze tutaj o temu dekielkowi. Moduł 3290. Nie wiem, co oznacza ta naklejka Merit, nie mam pojęcia. W każdym razie zegarek mi jest udostępniony tylko do prezentacji, więc szczegółu nie wnikamy. Co do wyświetlacza, zobaczcie, bardzo czytelny. Wokół tutaj również taka grafika nawiązująca do Pokemonów. I też mi się wydaje, że te napisy, przyjrzyjmy im się z bliska.
Mode Adjust oraz Light i Search też grafiką, prawda, znaczy czcionką, myślę, że nawiązują właśnie do serii Pokémonów. No i tu fajne to logo Pokémon i widać taki po takim jakby ząbkowanym, bo to nie jest błąd w druku w żadnym wypadku. Zobaczcie, że same literki są wydrukowane bardzo precyzyjnie, podobnie jak napis Casio. Tutaj po prostu jest to raczej właśnie takie nawiązanie do gier Pokémonów. Takie mam osobiście wrażenie. I tutaj, jeżeli chodzi o wyświetlacz, bardzo czytelny. Ja po prostu ciemne cyfry na jasnym tle, ale jako ciekawostkę myślę, że warto będzie pokazać tutaj podświetlenie, a konkretnie to, co się pojawia, gdy podświetlimy wyświetlacz. Zobaczmy, jest to właśnie w tle też ten zwierzaczek, ten Pokémon sobie tutaj jest. Normalnie go nie widać, a gdy podświetlimy wyświetlacz tutaj białą diodą, wówczas jest on tutaj widoczny właśnie tak pod kątem. Także też taki fajny akcent. No, jeżeli chodzi o podświetlenie tutaj, to raczej czegoś takiego nie przepraszam, zgaszę jeszcze raz. Czegoś takiego nie znajdziemy, bo to jest za mało miejsca, żeby pokazać jakieś grafiki, więc tutaj mamy przede wszystkim bursztynową diodę i nie ma możliwości, tutaj raczej za mało jest tego miejsca na wyświetlaczach, żeby jeszcze jakieś grafiki wyświetlać. Tutaj więcej jest po prostu takich akcentów właśnie w postaci tej czcionki. Tutaj zamiast napisu WR20 bar czy WR, nie pamiętam, czy on ma 20 czy 10, zaraz zobaczymy, bo to jest Baby G, a Baby G mają zazwyczaj 10, średniej w każdym przypadku. Jest tu gdzieś wodoszczelność? Nawet nie ma chyba informacji o wodoszczelności. A nie, przepraszam, jest tutaj, sorry, 10 bar. Także tutaj byłoby WR10 bar w tym miejscu napisane, gdzie jest Pikachu, a to właśnie jest ten napis Pikachu. Także takie drobne, że tak powiem, zmiany są tutaj zawarte. No i przejdźmy sobie na szybko przez menu. Mamy czas światowy, mamy stoper, mamy timer, mamy alarmy, mamy sygnał godzinowy, 5 alarmów, w tym jeden alarm śpiocha. Także zegarek funkcjonalnie jest bardzo fajnie rozbudowany. To nie jest wcale prosty model. Nie pamiętam, czy przy przytrzymaniu mode coś tutaj zmieni. Chyba wyłącza dźwięk, dokładnie tak. Zobaczcie, przytrzymanie mode tutaj akurat nie służy do przejścia do trybu timekeepingu, tylko do wyłączenia sygnału dźwięku przycisków. Także troszeczkę inaczej zegarek jest zbudowany. Możemy włączyć sobie jeszcze taki tryb serwis. Zaraz momencik. Sorry, zatrzymajmy się, zresetujmy i przejdźmy do trybu timekeepingu. Tak, i mamy teraz tryb serwisowy. Teraz możemy obejrzeć sobie wszystkie tutaj oznaczenia. Jak widzicie, gdy w trybie 12-godzinnym normalnie jest zazwyczaj tylko literka P, natomiast tutaj jest i literka A, i literka P, także godziny poranne zawsze są wyświetlane z literką A, a godziny popołudniowe z literką P, właśnie gdy używamy zegarku na przykład w Stanach, gdzie obowiązuje czas 12-godzinny. No i mamy też oznaczenie właśnie alarmów, to jest ta falka taka rozchodząca się, sygnał godzinowy to jest ten dzwoneczek, SNZ to już w formie napisu po prostu alarm śpiocha, a DST jest to oznaczenie czasu letniego, czyli Daylight Saving Time. No i ta skreślona nutka to oczywiście wyłączone dźwięki przycisków i tutaj mamy taki wyświetlacz podzielony na segmenty alfanumeryczne w postaci taki dot matrix, gdzie wyświetlane są wartości zarówno cyfrowe, jak i jak i literowe. Dlatego właśnie mamy tu SA i literkę 7 i wyświetlane są też nazwy funkcji oraz czas światowy czy alarmy, także tak ten zegarek jest skonstruowany. Bardzo prosty w budowie, a jednocześnie bardzo fajny, rozbudowany w funkcjach, więc myślę, że tutaj niczego nie zabraknie. Nie jest to zegarek oczywiście z multibandem i z radiem, z multibandem i z solarem, natomiast jak na zegarek, który ma podstawowe funkcje, jest zasilany bateryjnie, uważam, że to jest bardzo fajny moduł, także polecam ogólnie ten rodzaj modułu. Tu jest akurat moduł 3290. Słuchajcie, no myślę, że taka ciekawostka w przerwie od G-Shocków bardzo się przyda. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak było, zapraszam do pozostawienia łapki w górę. Zapraszam również do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście zainteresowani tematyką Casio G-Shock, to polecam właśnie mój kanał. Znajdziecie na nim przeszło 5 setek filmów na temat właśnie tych zegarków. Głównie G-Shock, ale właśnie są też pewne serie Baby G, są ProTreki, są Oceanusy, są Edifice'y, także myślę, że dla fanów marki jest co oglądać. Jest też dużo tutoriali o ustawieniach, także kanał zdecydowanie polecam. Jak również zapraszam do sekcji komentarzy, podzielcie się wrażeniami, czy podobają Wam się takie limitowane edycje. Nawet jeżeli sami byście ich nie kupili, to ja powiem szczerze, mi oba te zegarki się bardzo podobają, mimo że no wiadomo, że ja bym nie nosił, a moje dziecko jakoś nie przepada za właśnie takimi konstrukcjami, to mi osobiście ja bardzo lubię unboxingi właśnie takich oto konstrukcji, także zapraszam do sekcji komentarzy w tej kwestii. Ja niestety w sekcji komentarzy nie biorę już udziału ze względu na brak czasu, ale Wam oczywiście pozostawiam do dyspozycji, możecie się między sobą wymieniać poglądami, komentować, byle tylko odbywało się to w wysokiej kulturze. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.